Dzisiaj nauczę Cię, jak otworzyć własne biuro pośrednictwa nieruchomości. Tak, dokładnie. Przy okazji otwierania kolejnego biura, e, kolejnego mojego biura pośrednictwa nieruchomości, jesteśmy w Warszawie przy Placu Konstytucji. E, Tutaj jest miejsce do pracy e, dla pośredników Inwestorius. A ja pomyślałem sobie, że opowiem Ci krok po kroku, jak otworzyć własne biuro pośrednictwa nieruchomości. Wiem, że są na ten temat różne płatne szkolenia. Nawet sam myślałem o tym, żeby dzielić się tą wiedzą, ale stwierdziłem, że podzielę się z nią absolutnie za darmo na moim kanale. Nie do końca za darmo, za łapki do góry, za dzwoneczki i za komentarze pod spodem. Możemy się tak umówić? A ja opowiem Ci dokładnie, ile to kosztuje i jak się prowadzi biuro pośrednictwa nieruchomości. No dobra, słuchajcie. To zacznijmy od rzeczy niezwiązanych bezpośrednio z pieniędzmi, czyli od tego, co musisz wiedzieć, mieć, żeby rozpocząć biuro, swoją działalność, prowadzić biuro pośrednictwa nieruchomości. No, pierwsza rzecz, którą musisz mieć, to jest wiedza. Tak? To jest jakby pierwsza. Wiedza. No więc zazwyczaj tacy pośrednicy, którzy pracowali w różnych biurach trzy, cztery, pięć lat, znaczy takim granicznym dla części z nich, a może dla większości, niech sobie przypomnę, dla większości z nich czasem jest te trzy cztery lata, kiedy już uważają, że wszystko potrafią, więc wiedza. Zakładam, że tą wiedzę masz, ale ty musisz mieć wiedzę nie tylko jak zamykać transakcje, czyli jak je pozyskiwać, przygotowywać, prezentować i cały ten deal making, ale musisz wiedzieć, jak prowadzić firmę. No więc najpierw jaką formę działalności wybrać, tak? Później musisz wiedzieć, jakie usługi będą Ci potrzebne, ale to przy kosztach porozmawiamy, ile to będzie, będzie kosztowało. Dobra, pierwsza rzecz to jest wiedza. No, druga rzecz to jest ubezpieczenie. Groszowa sprawa. W okolicach siedmiuset, ośmiuset, tysiaczka złotych rocznie. A jak chcesz trochę wyższą, żeby wystawać ponad to, co, co ma większość, chociaż to tylko jest tak naprawdę wymóg ustawowy. Nie pamiętam klienta, który poprosiłby o, o kopię polisy, chociaż każdy pośrednik ma taką kopię przy sobie. Co jeszcze musisz mieć, żeby rozpocząć pracę biura pośrednictwa nieruchomości? No, trzecia rzecz, no to musisz mieć pośredników, tak?
Czyli musisz no, zrekrutować takie osoby, no bo inaczej to ty prowadzisz firmę garażową, jednoosobowa działalność gospodarcza, yy, Mateusz Skoczek na przykład, tak? A, no, rozmawiamy o tym, że chcesz otworzyć swoją firmę. Co jeszcze będzie Ci do tego potrzebne? Właściwie tyle. Jak masz wiedzę, jak wykupisz ubezpieczenie i zrekrutujesz pośredników, no to... A, jeszcze musisz potrafić ich szkolić. Wyszkoliłem setki pośredników w Warszawie, w Polsce. Tak próbowałem ostatnio policzyć to z piętnaście biur pośrednictwa nieruchomości, które dzisiaj działają z różnym skutkiem w Warszawie. To ich właścicielami, C E O, co-C E O są ludzie, których od zera nauczyłem, jak być pośrednikami nieruchomości. Więc musisz potrafić szkolić, bo to, że wiesz, to jest dopiero pierwszy. Załóżmy to, że na początku ci się wydaje, że wiesz, no ale potem wiesz, a potem jeszcze musisz umieć przekazać tą wiedzę twoim pośrednikom, którym, których byłeś w stanie zrekrutować. Wrócimy jeszcze do tego, słuchajcie, a teraz chodźmy, porozmawiamy o kasie. A ile to wszystko kosztuje? Ja zrobię przykład warszawski, no bo jest mi on bliski. Prowadzimy biura w innych miastach też, ale są one często wspierane przez back office, który mamy tutaj, czyli te koszty widzę tutaj. No dobra, no jak rozmawiamy o biurach pośrednictwa nieruchomości, no to pierwsza rzecz, musisz mieć lokal. No i teraz część pośredników powie, nie muszę mieć lokalu. Znaczy wiesz, prawnie nie musisz, tak? Ale co z ciebie za pośrednik, kiedy klient mówi, czy możemy się spotkać w biurze, to mówisz, a, a może jednak w mieszkaniu, które sprzedajemy, ale kupujący mówi, chcę z panem przegadać, to może w kawiarni? No w kawiarni to sobie można pokoje wynajmować i to też niechętnie, ale jeżeli rozmawiamy o poważnych transakcjach, tak, za no, grube setki tysięcy złotych, czyli każda w Warszawie, no to musisz mieć miejsce. To biuro buduje twoją wiarygodność też, tak? Że nie jesteś, no, ja nie wyobrażam sobie klienta, który będzie chciał ci e, powierzyć klucze do swojego mieszkania, e, wiedząc, no, nie wiedząc, gdzie będzie szukał tych kluczy, gdyby kontakt z tobą stracił. Więc lokal. Ile wynajęcie takiego lokalu kosztuje? Słuchajcie, gdyby to był nawet taki mały lokal jak ten tutaj, e, to rozmawiamy o kwocie siedem tysięcy złotych miesięcznie plus kaucja. dziesięć tysięcy złotych. No to już mamy siedemnaście na start. Powiesz to wszystko. Nie, nie wszystko. Druga rzecz, musisz wyposażyć ten lokal.
Ile? Wiesz, ten stół tutaj piękny, zobaczcie. Orzech. Orzech. W niedzielę go kupiłem, wczoraj przyjechał. czternaście tysięcy złotych. dziesięć krzeseł, żeby były solidne, metalowa konstrukcja, wytrwałe, kawy rozlanej nie będzie widać. tysiąc trzysta pięćdziesiąt za sztukę, dziesięć sztuk. A powiedzmy, że skromne wyposażenie biura. Wiesz, drukarka, no takie konieczne rzeczy, które muszą być. Powiedziałem eks, chciałem powiedzieć ekspres do kawy, ale będzie na początku parzona pewnie, więc, więc to zostawmy. Ale no co najmniej to jest niewyjęte te dwadzieścia tysięcy złotych, żeby to jakoś wyglądało, tak? Ja już nie mówię o tym, że biuro z klimatyzacją będzie kosztowało więcej, że powiesz, dobra, ale można wynająć biura za trzy tysiące na Białołęce, Tarchominie, no może i można, tak? Ale lokalizacja, lokalizacja, lokalizacja. Coś z ciebie za pośrednik, jak ty nie rozumiesz siły lokalizacji. To jedźmy dalej z tymi kosztami. Potem olbrzymie koszty to są koszty dostępu do portali. No i one tam, część z nich działa teraz abonamentowo, część działa pakietowo, ale tak na start to właściwie to niewyjęte, żebyś ty miał jakieś pakiety do promocji tych ogłoszeń, no to naprawdę takie delikatne liczenie to jest pięć tysięcy złotych a miesięcznie wszystko. To wyposażenie jest jednorazowo, kaucja jest jednorazowo, to jest miesięcznie. No dobrze. Potrzebujesz mieć kogoś do obsługi tego biura. No przecież nie będzie prezes, czy C E O albo co-C E O e, e, siedział jako, e, no, i drukował umowy, tak? Więc em, zatrudniając nawet taką osobę do pomocy za trzy tysiące złotych, pamiętaj, że taki prosty mnożnik, żeby to przeliczyć, ile ciebie to naprawdę kosztuje. Jak ktoś dostaje trzy tysiące, to razy jeden i siedem mamy pięć sto. Czyli asystentka biura pięć sto to jest twój koszt. A zaokrąglimy do pięciu, będę miał mniej e, liczenia. Kolejna rzecz, no jeżeli ty naprawdę chcesz się ścigać, na przykład ze mną, tak, no to musisz mieć na etacie prawnika. I jeżeli policzysz te koszty, pomnożysz, czyli to ile prawnik razy jeden i siedem to dwanaście tysięcy. E, mając asystentkę, to znaczy, że bardzo dużo rzeczy robisz sam. No, gdybyś jeszcze miał kierownika biura, to dodatkowe dwanaście tysięcy e, miesięcznie. Możesz powiedzieć, ale ja nie potrzebuję prawnika, mogę zawsze zadzwonić do mojego zaprzyjaźnionego notariusza. Słuchajcie, próbowałem to kiedyś, próbowałem to kiedyś, nie mają czasu, są na akcie, nie znają się na pewnych procedurach. Ja wiem, powiesz, ale oni się zajmują nieruchomościami. W trochę innym ujęciu. Może nie na co dzień pracują ze wspólnotami, I może pewne elementy nie są im bliskie od strony procedur, tak? Bo prawo pewnie znają, tak? Więc to się zdecydowanie sprawdza przy różnych wyzwaniach. Wiele transakcji ma swoje wyzwania, ma wyzwania prawne, ma wyzwania dokumentowe i trzeba to rozwiązywać. To jest absolutnie niezbędne. Od lat mam fenomenalną prawnik, Agatko, pozdrowienia dla Ciebie. Cudowna osoba, która wspiera transakcje. Ile my transakcji dzięki niej zamknęliśmy. Kolejna rzecz. No, potrzebujesz mieć fotografa plus kogoś od spacerów trzy D. Wiesz, właściwie to możesz kupić te usługi. To znaczy na O L X-ie to chyba co trzysta sześćset złotych za sesję. Tylko, a co będzie, jak się umówisz z klientem sprzedającym, przyjedziesz na spotkanie i ci fotograf z O L X-a nie dojedzie? Słabo to wygląda, jak firma nie ma własnego fotografa. No to co? No to nie wyjęte za tego fotografa szósteczkę. Spacery trzy D, kolejna osoba. Załóżmy, że to robi jedna i ta sama osoba. I załóżmy, że ma aparat. No to musisz wydać jeszcze dwadzieścia tysięcy złotych na e, kamerę do spacerów. E, no trochę więcej kosztowała moja, ale powiedzmy, że kupisz model niżej. No to mamy e, fotografa. No wiesz, potem są jeszcze takie koszty ogólne biura, tak? Wydrukować wizytówki, teczki, umowy, tonery, internet, no może jakiś komputer kupisz albo dziesięć, żeby wesprzeć tych nowych pośredników, no bo coś musisz im dać, żeby przyszli do ciebie. No to takie niewyjęte na początek, policzmy skromnie trzy tysiące złotych. No oczywiście masz jakiś transport, tak? No bo jak cię pośrednik poprosi, żebyś z nim pojechał dom oglądać, a ty przyjedziesz nie najlepszym samochodem, to mało przekonujące będzie dla klienta sprzedającego. Bardzo często rozmawiając z klientami sprzedającymi, pozyskując oferty, widzę, jaki efekt ma to, kiedy klient w rozmowie widzi, że ja go rozumiem. To znaczy, on sprzedaje nieruchomość za trzy miliony i wie, że ja wiem, o czym on mówi, nie dlatego, że słyszałem, ale dlatego, że takie nieruchomości posiadam. Więc jestem w stanie go zrozumieć i, i, i to jest przekonujące. Wiele ofert w ten sposób e, pozyskujemy. Kogo my tu jeszcze nie mamy? Dobra, słuchajcie, nie będziemy szaleć z wizualizacjami, które my robimy, no bo nie potrzebujesz, tak jak my, mieć architekta na etacie. E, więc powiedzmy, że zamawiasz te wizualizacje za każdy zestaw, czyli jak zamówisz robione w Minecrafcie, to pewnie tysiaczek za komplet wizualizacji. Klient ci za to nie zapłaci. Odejmiesz to sobie od wynagrodzenia, które dostajesz od klienta, od prowizji.
To Ci obniży Twoją podstawę opodatkowania, czyli super. Ale jak już chcesz dobre, to do dwóch, trzech nawet tysięcy złotych za jeden zestaw. No, dobry architekt jedno dobre ujęcie zrobi za cztery pięć stówek. Każde pomieszczenie to dwa ujęcia. Trzypokojowe mieszkanie, mamy trzy koła pozamiatane, tak? Na jedno ogłoszenie. To nie jest miesięcznie. Teraz powiedzmy, że zrobisz tę wizualizację w pierwszym miesiącu dla dwóch nieruchomości, to masz sześć tysięcy i nie masz żadnej gwarancji, że to sprzedasz. Teraz jak sobie tak szybko to sumujemy, ja mogę się gdzieś tam pomylić, no to tak spokojnie miesięcznie, żeby prowadzić biuro, e, trzeba się liczyć z kosztami rzędu pięćdziesięciu tysięcy e, złotych. Tak naprawdę w sumie, bo ja za mało policzyłem na te portale. Jak chcesz się wyróżniać, to musisz cały czas podbijać ogłoszenia. E, za mało policzyłem na koszty reprezentatywne, które też są bardzo ważne. No przecież nie będziesz chodzić w tych samych dwudziestu garniturach non-stop, bo to po prostu źle wygląda, tak? I źle dla Twoich pośredników, i źle dla Twoich klientów. Um, już w ogóle nie liczę takich rzeczy jak jakiś przyzwoity zegarek, czy inne rzeczy, które też um, pomagają. Słuchajcie, prawda jest taka... A, zapomniałem, zapomniałem. Ja przez pierwsze sześć miesięcy, wtedy kiedy osiem lat temu startowałem z Inwestoriusem, przez pierwsze sześć miesięcy dokładałem z własnej kieszeni. Nie miałem break-even point, nie miałem punktu zysku, od którego zaczyna się zysk. Cały czas musisz inwestować. Wiedzieć, co robić, czyli mieć doświadczenie, wiedzieć, co robisz. No, byłem bardzo szczęśliwy, kiedy pod koniec drugiego miesiąca zamknęliśmy pierwszą transakcję. Wtedy, więc musisz też mieć taką świadomość, że będziesz musiał dokładać przez kolejne mm, miesiące, a może nawet dłużej, a jak przyjdzie coś niespodziewanego, na przykład kolejny covidowy lockdown, to może się okazać, że znacznie dłużej będziesz dokładał, a na wszelkiego rodzaju dopłaty się nie łapiesz, bo nie prowadziłeś działalności w roku poprzednim. A co chcę Wam przez to powiedzieć? To jest to coś, z czego zderzają się, z czym zderzają się pośrednicy wtedy, kiedy dochodzą do wniosku, hmm, oddaję do biura pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent zostaje dla mnie, to a co jakbym miał sto procent? Odchodzą, zakładają i się okazuje, że ale nie policzyłem tych kosztów. Bo wiecie, co jest kluczowe? Te koszty, znaczy w moim przypadku znacznie wyższe. A poza jednym, prowadzę działalność w moich lokalach, więc płacę sobie za wynajem tych lokali, super dochód pasywny dodatkowy. A to, co jest natomiast kluczowe, to jest to, że pośrednik nie policzył, że w tym dzieleniu się pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, to on całe swoje pięćdziesiąt zabiera do domu, A z tych pięćdziesięciu procent, które zostaje w firmie, trzeba płacić te wszystkie koszty. A i wiesz, i to jest na początku, bo my dochodzimy w naszym modelu nawet do stu procent wynagrodzenia, które trafia do pośrednika. Oczywiście nie od razu, nie od pierwszej transakcji, ale krańcowo dochodzimy w to miejsce, gdzie z kolejnych transakcji pośrednik coraz więcej zabiera, zabiera do domu, a z tej części ja muszę pokryć wszystkie koszty. I bardzo często mówię, biorę w ciemno dziesięć procent netto z wpłat klienta. Z drugiej strony a, to jest coś, co a, coraz więcej klientów rozumie w Polsce, że dobrze zaprezentowana oferta, czyli taka, która posiada super sesję fotograficzną, która jest wystage'owana, która ma spacer trzy D, nakręcony film, wizualizację, concierge service, nie wspomniałem, dodatkowe koszty, nie ma tutaj stagingu, nie ma innych rzeczy, to kosztuje znacznie więcej, ale nie potrzebujesz tego na początku. Hmm, czy nie potrzebujesz? No wiesz, mój pośrednik spotka się na pozyskaniu z twoim wyszkolonym przez ciebie pośrednikiem i mój pośrednik już ma te wszystkie narzędzia, za które ja płacę i on ma je w abonamencie i nic za to nie płaci, więc będzie bardziej przekonujący dla klienta sprzedającego, aby powierzył mu swoją nieruchomość do sprzedania. To nie jest najlepszy. Znaczy spróbuj. Spróbuj, to nie jest money making dla mnie biuro pośrednictwa nieruchomości. Dla mnie jest to źródło wiedzy, kontaktów e, i tych rzeczy, które są bazowe, podstawowe do tego, żebym zarabiał na czymś innym. Także na nieruchomościach, ale dzięki tej wiedzy zarabiam w innych obszarach rynku nieruchomości. Co zresztą super widać, bo biorąc pod uwagę liczbę transakcji, liczbę pośredników w Warszawie, no to średnio duża część pośredników nie zarabia, nie robi żadnej transakcji rocznie. Ci najlepsi zamykają dużo, ci średni niewiele, a ci przeciętni nic. Więc jest to tak zwany przysłowiowy ciężki kawałek chleba. I to, nad czym potem często ci pośrednicy, no bo wiesz, to, że ty nagle z bycia pośrednikiem, który dostawał pięćdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent, tak, stajesz się właścicielem, masz sto procent, ale masz te wszystkie koszty. I jak nie zamkniesz transakcji, to te koszty ciągle są. Za biuro trzeba zapłacić, za wszystko trzeba zapłacić. A nawet jak fotograf nie będzie robił sesji, bo ty nie pozyskujesz, to też musi dostać swoją, swoje pieniądze i jest w końcu na etacie. Bo jak nie będzie na etacie, a ty powiesz, że masz do zrobienia ważną sesję, to powiesz, sorry, sorry stary, komunię teraz robię, bo jest maj, e, czy czerwiec, robię śluby już, tak? A więc żebyś go miał, żebyś miał jego czas zarezerwowany i mógł w grafiku potem to e, zrobić, no to musi być na, na etacie.
Z każdym biznesem jest tak, że z boku wygląda na łatwiejszy, prostszy, a tylko osoby, które zajmują się tymi biznesami, wiedzą, ile to kosztuje wysiłku. Zajęło mi osiem lat i wcześniej miałem już szesnaście lat doświadczenia biznesowego, żeby zbudować takie trwałe przewagi konkurencyjne, które mam teraz. Bo widzisz, to, że mam wiedzę, no to nie muszę tego wyjaśniać na tym kanale. To, że mam doświadczenie, też nie. To, że mam bazę klientów, z którymi współpracowałem, też nie. Ale ja mam niższe koszty niż ty kiedykolwiek będziesz miał. Dlaczego? Bo gdybym miał trudniejszy miesiąc, co się nie zdarza, żeby nie pokryć kosztów, tak? To mam własne lokale. Nie muszę płacić właścicielowi, który przyjdzie, żeby w nich, żeby wziąć ode mnie ten, ten czynsz. Co najwyżej zapłacę sobie dwa miesiące później, jak się odbije. A już robię to osiem lat, w związku z tym mam dużo lepszy start. No i kolejna rzecz. Jeżeli naprawdę chcesz zrekrutować fajnych ludzi, to musisz mieć to coś, czym ich zachęcisz. W lokalu, no lokal musi być fajny, tak? Dlatego tak, a nie inaczej przygotowaliśmy lokal Coltis Real Estate, żeby no, nie opowiadać o designie, tylko pokazać design. Nie opowiadać o tym, że można fajnie pracować w dobrych warunkach, ale dać możliwość poczucia się pośrednikom. Tam. No i kolejna rzecz kluczowa. Osoby, które przychodzą i współpracują ze mną, mają bezpośredni dostęp do mnie. Te szkolenia, które prowadzę w ramach moich firm, są nieodpłatne. One kosztują, one kosztują mój czas i to bardzo dużo, ale to jest moja inwestycja w pośrednika. Więc jeżeli się dostaniesz do mnie, to ja Ciebie wyszkolę, a szkolę od, od zera. Nie wiem, czy to, zwłaszcza dla osób spoza Warszawy, tak naprawdę jest pomocne, tak? Bo powiesz, można to zrobić znacznie taniej. Wiesz, można, ale nie będzie tego efektu. Um, Ja uważam, że najpierw trzeba zainwestować po to, żeby no, i mieć cierpliwość, po to, żeby mieć potem odpowiednie zwroty. I w tym przypadku im większa inwestycja, tym większa wartość dla klienta sprzedającego, tym chętniej będzie z Tobą współpracował i kółko się zamyka. Znam historię, bo piszecie do mnie ludzi, którzy otwierali biura pośrednictwa nieruchomości. Kilka historii, no, nie jest ich dużo, tak? I przeliczali się, bo wiesz, w Excelu, w tabelce w Excelu wszystko wygląda fajnie. Wystarczy, że zamknę pięć transakcji miesięcznie na po dwa procent od każdej ze stron, czyli cztery procent płatne po połowie, niech każda transakcja będzie na pół miliona, mam opłacone, nawet górka wychodzi. W teorii fajnie, tylko że w praktyce możesz mieć pierwszy, drugi, trzeci miesiąc bez żadnej transakcji. Może jedno pośrednictwo zrobisz. To się może zdarzyć. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, za ten czas, który razem spędziliśmy. Jeżeli uznajesz za to za wartościowy odcinek, to poproszę o łapkę do góry.
Dzwoneczek. To mnie bardzo motywuje do kręcenia więcej, nagrywania, dzielenia się wiedzą, moim spojrzeniem. Nie musimy się zgadzać, to jest moja perspektywa na to, ale warto, nim wyrobisz sobie zdanie, żeby posłuchać ludzi, którzy w czymś siedzą, działają i pamiętaj, nie mam do sprzedania szkolenia, jak prowadzić własne biuro pośrednictwa nieruchomości. W związku z tym chcę Ci pokazać, jak to wygląda w rzeczywistości. Po to, żeby, żeby nie było tak, że najpierw usłyszysz fajną bajkę o franczyzie, gdzie wszyscy zarabiają, włożysz tam swoje pieniądze i według takiej zasady, jak już zainwestował, to zrobi wszystko, żeby mu wyszło. Bo nawet jak Ty zrobisz wszystko, to czasami będzie za mało. Dziękuję bardzo. Zauważyliście? To jest to mieszkanie, które kiedyś zniszczyła mi influencerka. Nigdy nie zapłaciła, nigdy nie udało nam się wyegzekwować od niej zapłaty. Potem świetnie się wynajmowało, ale pod wynajem to dzisiaj za piątkę, a pod biuro za siódemkę. Więc przerabiam na biuro. No i cóż, będę sam sobie wynajmował. Natomiast gdybym zmienił zdanie albo potrzebował większego w innej lokalizacji, w innej to nie, bo ja uwielbiam Plac Konstytucji, um, to mogę je wynająć za siedem tysięcy. Więc zwróćcie też uwagę na jedną rzecz, że czasami zmiana tej sposobu wykorzystania też bardzo dużo wnosi. Ja wiem, że rynek najmu jest teraz świetny dla właścicieli nieruchomości, no ale wszystko drożeje, jest inflacja, no to chyba nikogo to nie dziwi, tak? Miało nie być inflacji. Dobra, ale no jest, tak? Prawdopodobnie będzie za chwilę gdzieś tam wrzesień, październik, stukniemy pod dwadzieścia procent. A jak dalej będziemy tak działać, my, ci, których to zależy, to myślę, że jest szansa, że ci młodzi dwudziestolatkowie obejrzą to, co ja widziałem na początku lat dziewięćdziesiątych, czyli po kilkanaście procent w skali miesiąca. Nie jest to niemożliwe. Może nie do końca dalece prawdopodobne. A więc e, zmieniam tutaj funkcję już od wtorku pośrednicy Inwestorius. Część z nich będzie pracowała stąd, chcę, żeby mieli dogodne miejsce do pracy, a już w kolejnym tygodniu kolejna, kolejna rekrutacja do, do Inwestorius. Zamykamy transakcję.